Nigdy nie możemy mieć pewności, czy osoba, która jest z nami na spotkaniu online, ma akurat na sobie spodnie. I tak samo jak szybko zakochaliśmy się w spotkaniach online, tak samo bardzo szybko zrozumieliśmy, jak bardzo różnią się one od takich na żywo i jaki mają na nas wpływ, szczególnie psychologiczny. I wynika on z kilku rzeczy. Przede wszystkim aspekt techniczny. Kiedy komunikujemy się przez Zooma, Teamsa, Google Meeta, Cisco WebEx, to jest opóźnienie pomiędzy tym, co mówimy, a tym, co wysyłamy do naszych rozmówców i standardowo wynosi ono około 1,2 sekundy. I jest to jeden z powodów, dla których dużo szybciej męczymy się w trakcie spotkań online, bo wynika to właśnie z tego przesunięcia pomiędzy tym, co mówimy, a tym, co sami nawet słyszymy po drugiej stronie. I to powoduje swojego rodzaju sfatygowanie, które też już jest gdzieś opisane i sklasyfikowane jako codziennie towarzyszące nam zjawisko. Druga rzecz, która nas męczy w spotkaniach online, to podświadome, a czasami też świadome zastanawianie się nad tym, czy kadr za moimi plecami nie zdradza czegoś, czego nie chciałbym zdradzić. Na przykład, czy nie widać mojego prania, czy nagle ktoś nie wejdzie mi do pokoju w trakcie spotkania z jakimś tematem rodzinnym. Czy sąsiad nagle nie włączy wiertarki, która zagłuszy to, o czym rozmawiamy. I to są dodatkowe czynniki, które wprowadzają w nas dyskomfort, o których nie myśleliśmy nigdy wcześniej, a przynajmniej nie na taką skalę jak teraz, kiedy większość spotkań, jakie odbywa się w firmach, szczególnie w firmach technologicznych, ale już nie tylko, no bo szkoły też się przeniosły do online'a, to są rzeczy, które nas wprowadzają w pewien dyskomfort. I sam nawet doświadczyłem czegoś podobnego względnie niedawno. Miałem wystąpienie przed około 100-osobową publicznością i mówię to, co mówię, i nagle w środku zdania ktoś spuszcza wodę. I nie powiem, że nie było to dla mnie zaskakujące i nie powiem, że nie wprowadziło mnie to właśnie w pewien dyskomfort, ale bardzo szybko zdałem sobie sprawę z tego, że to jest nasza nowa normalność i należy jakoś przejść do tego, do porządku dziennego obok takich zdarzeń. Jest też problem na przykład z ciszą, gdy jesteśmy na spotkaniu online.
Kiedy ona zapada, niekiedy nie wiemy, co ludzie myślą po drugiej stronie. I ta cisza i niezręczność wynika z tego, że będąc na spotkaniu nie fizycznym w firmie, nie widząc drugiej osoby, nie będąc w tym samym kontekście, w tej samej czasoprzestrzeni, możemy nie do końca się rozumieć, a w zasadzie ta komunikacja będzie jeszcze trudniejsza. Bo z jednej strony ludzie reagują ciszą, bo mogą nie wiedzieć, jakie są oczekiwania od prowadzącego spotkanie, więc dużo na znaczeniu zyskuje teraz kontraktowanie pewnych nowych czynności. Na takiej zasadzie, że jeżeli się ze mną zgadzacie, to sygnalizujcie mi to. Podnieście kciuka w górę. Jeśli nie macie kciuka fizycznego, to użyjcie tego wbudowanego w program. A jeżeli zapada cisza, to znaczy też, że za tą ciszą coś się kryje. I musimy sobie zacząć też z tym radzić na nowe sposoby. Dochodzi też kwestia tego, że tak jak powiedziałem, każdy z nas jest w innym kontekście. I niekiedy wyłączenie kamerek może pomagać, a niekiedy może przeszkadzać i powinniśmy wewnątrz organizacji ustalić pewne zasady współpracy i określić, kiedy komunikujemy się ze sobą z włączoną kamerką, a kiedy możemy sobie pozwolić na to, żeby ją wyłączyć. To drugie szczególnie rekomenduję w tych sytuacjach, w których jesteśmy już przejechani tymi spotkaniami online. Bo jeżeli odbywamy 2, 3, 5 spotkań po drodze, to będziemy dużo bardziej zmęczeni niż jakbyśmy odbywali je w biurze, widząc się z ludźmi, <clears throat> mając ze sobą fizyczny kontakt. I rekomendując to, co możemy robić w tej nowej rzeczywistości, żeby sobie radzić ze zmęczeniem wynikającym ze spotkań online, to możemy na przykład starać się minimalizować ich liczbę. To, co da się załatwić na mailu, czy na Slacku, czy na innym komunikatorze w asynchroniczny sposób, załatwiajmy to, bo nie musimy się w każdej sprawie ze sobą spotykać. Tak samo jeżeli możemy wyłączyć kamerki i pozwolić sobie na to, to je wyłączmy. Spotkania online musimy zacząć kontraktować, tak żeby ludzie wiedzieli, jakie są zasady i żeby ludzie mieli pełne przekonanie co do tego, że jeżeli zapada milczenie na spotkaniu, to to nie musi oznaczać nic niezręcznego ani nic złego. A wam jak jest w tej nowej online'owej rzeczywistości? Dajcie znać w komentarzu. I koniecznie napiszcie, czy oglądając to wideo mieliście na sobie spodnie albo spódniczkę. Do zobaczenia.